Siemaneczko! No, tam pisałem w opisie kanału, którego nikt nie przeczytał najprawdopodobniej, że nowych gier nie będzie. Ale jednak chyba będą. To znaczy nie może nie na takich ustawieniach, na jakich bym chciał, tylko na takich. Bo inaczej by nic z tego nie było. Znaczy byłoby, ale nikt by tego nie chciał oglądać. Mi tam odpowiadają nawet mniejsze ustawienia. <laughs> A mogą być. No ale oglądać by się tego raczej nie dało. Jeszcze trochę w OBS-ie pozmieniałem. Także powinno być trochę lepiej niż w przypadku poprzednich filmów. Jak już widać, trochę sobie pograłem. Wygrałem chyba, nie wiem, tam z 6 albo 5 meczy, a 2 przegrałem. Ech, a tyle razy, ile to nagrywałem, to aż nie wiem, czy chcę w ogóle opowiadać, czy chcę sobie przypominać. Ale trochę tego nagrywania było, bo tam się okazało, że OBS przechwytuje to w jakiś dziwny sposób i kurde, musiałem przestawiać jeszcze. Nie wiem, chciał przechwytywać OBS za wszelką cenę ten lewy dolny róg albo prawy albo kurde, lewy dolny róg albo lewy górny róg, o. Albo w ogóle lewą część ekranu, nie wiem. Tak mu się podoba ta część ekranu lewa, ale tak próbował. I chyba udało mi się to ogarnąć. Nie wiem. Okaże się, jak to nagram. I mapka, o Jezus Maria. Pamiętam, że na tej mapie jest jakiś stadion czy coś. Nie wiem, co to było dokładnie. Były tam schody. Na samym dole tych schodów. Znaczy one były zablokowane, tylko nie było tak od razu tego widać, tylko po prostu tak były zasypane piachem i tam patrzę i wszyscy ludzie, tam chyba z 10 osób biegnie w dół po tych schodach. Razem ze mną oczywiście. I wszyscy zbiegli na dół tam, gdzie były zablokowane, potem wszyscy na górę biegają. Tak to na tej mapie nie wiem. No, chyba wygrałem tutaj. Chyba.
Większość sektorów znajduje się teraz pod naszą kontrolą.
No, widzę, że... A, w sumie dobra, chyba się zaczęło dopiero. Tutaj dość szybko akcja eskaluje. Że jakbym się pojawił, to 30 sekund i by wyglądało to tak, jak wygląda teraz. O, tutaj jakiś ten... Mam nadzieję, że będę na jakimś działku czy coś. O, jestem. Długo sobie nie polatam. Ale te grafika to jest coś pięknego. O, no właśnie. Ta grafika to jest coś pięknego. Jakiś czołg czy coś? Nie, nic nie mogę. O Jezus Maria. No cóż. Tak to w Battlefield, jakiego grałem, to Chyba tylko trójkę grałem i grałem tylko kampanię, nie grałem online w ogóle. Z ludźmi się nie klepałem, także to jest pierwszy Battlefield chyba, jakiego gram online. Jedyne co podobne... Jezus. Sniper. Jedyne co podobne grałem to był Roblox Phantom Forces, tak. Jak kogoś... No teraz to w ogóle widziałem, że negatywne opinie same są o tym Battlefieldzie, nie wiem czemu. Nie wiem, o co się rozchodzi. Co to było? Same negatywne opinie są przynajmniej na Steamie.
Nasze siły kontrolują większość sektorów.
Nie wiem, czemu mi tam się dobrze gra, mimo że na najniższych ustawieniach gram i jeszcze czasami mam ściny, jak się z kimś klepę. Znaczy grałem w Hazard Zone, to tam nie było żadnych problemów. Rip choke. Coś tu jest. Z tego się też fajnie do ludzi strzela. O nie, snajper. Chyba snajper. Próbowałem ze snajperką tutaj strzelać, ale celownik był tak tragiczny, że poddałem się. Dość szybko. Czy ogólnie wlezę. Zaraz rozpiżdżą go w drobny mak.
Nasze siły uderzają na cel Alfa 2.
Kurde, czasami tutaj robię ten ślizg, czasami nie. Tam ktoś jest. No. Asysta przynajmniej była. Chyba. No. O, podnieśli mnie, już się chciałem. To nieźle mnie podnieśli. Ach. Tu jest chłop.
Plan się sypie. Musimy zabezpieczyć więcej terenów.
Tam ktoś strzela. O Jezu, dobra. Nie wiem, chyba snajpę sobie wezmę. To jest za dużo otwartych tych przestrzeni, żeby biegać z tym. Ej, nie to kurde. Ej, to. Tu się klepio, tu się pojawię. Ten czołg.
Wrogie siły przy celu Charlie 1.
To byk. Ja to nie wiem, z ta wyrzutnia. Czym ona strzela.
Większość sektorów znajduje się teraz pod naszą kontrolą.
Chyba kuleczkami z kauczuku chyba strzela.
Wybuch tego też jest taki se. Zaraz mnie obejdą i tyle będzie.
Utracono jeden z celów.
No i oczywiście jak nie patrzę, to kurde muszą biegać.
Przejęli sektor Charlie.
No i jak nie patrzę, to oczywiście się pojawiają, kurde. Chłop mnie chyba nie podniesie, nie? On już nie żyje. Ech, jakiś czołg bym sobie wziął, czy coś. Tutaj są jeszcze dwa punkty do przejęcia. Będę ze snajpą tam zeskoczyć na dół? No nie wiem. Gdzie ten punkt jest? Tutaj.
Wróg atakuje cel Echo 1.
Tam biega typ jakiś. Z tego co widzę. Jeszcze biega? No.
Nasze siły kontrolują większość sektorów.
Nie mam pojęcia, skąd ten chłop się tu wziął, ale to dobra, mnie nie podnosi, bo kurde jak tu wybiegnie, to... A pojawi się tu jeszcze raz. No. Kurde, wycelować czasami. Dobra, gdzie on jest? Chyba że zeskoczył na dół i tyle. Kurde, nie wiem. Czy ja w ogóle jestem na tym? Kurde, no. Dobra.
Sojusznicy zabezpieczają cel Echo 3.
Wiem snajpę, może tam ktoś biega.
Wrogie siły mocno oberwały, ale nie ustępują.
Nie. Ta wyrzutnia niewiele zrobi temu poduszkowcu.
Stracono kontrolę nad celem Echo 1.
Nie mam pojęcia, jak go poskładałem, ale się udało. Zniszczyli to, czy nie? Nie. Się wychyli trochę. No, jak widać, niewiele to robi. Rakiet też dużo nie ma. Chyba zniszczyli go. Zniszczyli, czy nie? Czy spadł na dół? Co tu się dzieje? Jakiś... No, kolegi nie podniósł.
Tutaj ktoś jest? No, tylko wrogowie, super. A, przynajmniej jednego się pozbyłem.
Sojusznicy przypuszczają atak na cel Echo 2.
Mogę już? Jakiś czołg czy coś? Nie, mogę śmigłowiec. Kurde, no nie, wziąłem śmigłowiec zamiast tego. Aj, zamiast samolotu. No, ja nienawidzę tu śmigłowcem latać. Przyzwyczaiłem się do tego prowadzenia z GTA i teraz, kurde. Przyzwyczaiłem się i teraz latam jak upośledzony po prostu.
Nasza walka kosztuje nas coraz więcej.
Nie wiem, kurde, czy to są jakieś namierzalne? To drugie są jakieś inne chyba te rakiety.
Większość sektorów znajduje się teraz pod naszą kontrolą.
No cholera, nie mam już tych. Nie mam pojęcia, jak tym się lata, kurde, samolotem lepiej mi trochę szło.
Zabezpieczamy cel Echo 1.
O, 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 o! Przemielę go może. Może jakimś cudem. Ta kamerka taka średnia, bym powiedział. Myszką też się nie obrócę.
Wszystkie cele są pod naszą kontrolą.
No, chłop mi zniknął.
Sektor Charlie zabezpieczony.
Kurde, się boję cały czas, że się rozbije, no. Tam przelatuje teraz. Te rakiety z tego to mam wrażenie, że tyle samo robią, co ten. No, chyba kogoś trafiłem. Mam wrażenie, że te rakiety to robią tyle samo, co z tej wyrzutni, tej M5, tej przeciwpancernej. Po prostu ten wybuch jest tak malutki, że
Sprzymierzeńcy zabezpieczają cel Echo 3.
jak patrzę, nie wiem, może na ziemi to inaczej wygląda, czy coś.
Paczka zaopatrzeniowa gotowa do zrzutu.
Nie wiem, chyba stąd wysiądę za chwilę i się gdzieś zrzucę. Nie wiem, ja tam zeskoczę do nich chyba za chwilę. Śmigłowcem nic nie mogę. Ach, dobra, w sumie tutaj można na blisko ten.
Cel zabezpieczony.
Na blisko to da strzała i no zabije.
Będą tutaj przelatywać, to może ich
Sektor Charlie wpadł w ręce wroga.
Wrogowie atakują jeden z naszych celów.
pozdejmuję. A, pięknie, udało się. Co prawda nie headshot, ale... No. Pokaże się czy nie.
Jeśli ich nie powstrzymamy, zajmą wszystkie sektory.
<laughs> Chłop idzie tyłem do... Patrzeć na te linki, bo jak do mnie przyjdą, to na blisko tutaj nikłe szanse mam.
Kontrola nad jednym z celów stracona.
No. Nie, może umarł. No. To nadal wroga jest, więc tam kurde...
Zaatakowano jeden z naszych celów.
Jak się będą mieli pojawiać, to się pojawią tutaj u mnie, po tej stronie, a nie tam. Ech. Już zauważyłem, że to działa tak, że jak tam jest punkt i nikt go nie przejmuje, to wtedy pojawia się mniej więcej, no tam by się pojawili, no nie?
Mamy sektor Charlie.
Na obszarze, tam bliżej tego. Ale jak ktoś zaczyna tam przejmować, to wtedy pojawiają się w takiej odległości, jak na przykład tutaj.
Cel zajęty i zabezpieczony.
Nasze siły kontrolują większość sektorów.
No dobra, no. Ten E2 gdzie? Tam na dole jest.
Siły sojusznicze atakują cel Echo 2.
W sumie to nic teraz nie robię, więc przydałoby się pójść tam, na przykład. No, strzelają.
Siły wroga zostały zredukowane o połowę.
No, jeszcze śmigłowiec leci, to już w ogóle super. Co jest pistolet, chcę wyciągnąć.
Sektor prawo zabezpieczony.
Dobra, muszę to chyba zrobić tak.
Dobra robota. Większość sektorów jest pod naszą kontrolą.
Aha, nie mam... Aj, kurde, ale trafiłem przynajmniej. Taki plus. Przynajmniej tyle zrobiłem dla teamu mojego.
Nie chcę pomocy.
O Jezus, teraz już w ogóle super się pojawiłem na dole.
Nasze oddziały straciły jeden z celów.
A, windą tu można wjechać. Dobra, czyli jedziemy razem. Co?
Wróg zajął jeden z celów.
Oj.
Przeładowuję broń!
Nie, na pewno się nas nie spodziewają, nie? Rozstawię, albo nie, nie będę rozstawiał.
Sojusznicy atakują cel Echo 1.
Tam jest... Ja, no super, ktoś te tarcze tutaj pozostawił. Chyba tam poszli se.
Stracono kontrolę nad jednym z celów.
A, kurde, jeszcze go sięgnąłem. Nie wiem, ciekawe, czy mnie podniósł mnie, dobrze, dobrze.
Przeciwnik przejął kontrolę nad jednym z celów.
Postawię tutaj, kurde, no trójka.
Do roboty!
Jezus Maria, kto strzela?
Jeden z celów jest atakowany.
No to kurde... Podszedł na blisko. Nie miałem szans. Znaczy w sumie miałem, jakbym go tylko trafił, to bym miał szansę.
Nie zbliżaj się! Nie pomagaj się mi!
Ach, wparowali. Ja to bym za samolot wziął.
Utracono cel Echo 1.
Tylko że nie ma. No.
Siły wroga kontrolują sektor Echo.
A tam pójdę w sumie. Tam ktoś był, czy miałem jakieś schizy? Nie, tam nikogo nie ma. O Jezus.
Sprzymierzeńcy atakują cel Alfa 3.
I co? Wylezie ktoś, czy nie? Czy tam będą siedzieć w środku?
Musimy zacząć zabezpieczać sektory. Wróg kontroluje większość z nich.
Przydałaby się tutaj taka lepsza wyrzutnia w sumie, taka co większy wybuch robi, bo jak z tego bym zaczął do nich strzelać, to wiele bym im nie zrobił. Kto strzela? Jest jakieś inne wejście oprócz tamtego, czy wszyscy muszą przez jedno wejście się przepchać? Wygląda tak, jakby się musieli przepchać.
Jeszcze się trzymamy. Została połowa sił.
Ech.
Przejęli sektor Charlie.
To tam jest.
No. Znowu przynajmniej kogoś trafiłem. Podniosą mnie? Czy tak będą biegać? A nie, tutaj chłop już ten... No, marne szanse, że mnie podniosą. Powinni tu zrobić coś takiego, że można jeszcze ten na przykład pistolet wyciągnąć albo coś postrzelać. O, teraz. O, tym jeszcze nie latałem, latałem takim innym, podobnym. Oj, kurde, ja to wolę takie coś, co ten.
Wrogowie atakują cel Echo 2. Sektor Bravo jest w rękach wroga.
Wolę takie działko, żeby, nie wiem, na przykład jak jestem na tym. Są takie działka w tych helikopterach. Kurde, lecę stąd, bo strzelają do mnie. O! To nie mam flar tyle, żeby tak cały czas ten... Ja mam flar tyle, żeby strzelać cały czas. Mogę coś, czołg bym chciał, ale... No Jezu, nie będę czekał tyle. Mam wrażenie, jakbym był tu sam. No... Prawie jestem. Kurde, ten celownik to jest tragedia. O. Ach, ten już nie żyje, dobra. Przepcham się? Czy mnie zabiją od razu? Kurde. Wszystko się telepie, tam jest snajper. O już, kurde, super. Jak biorę snajpę, to jest potrzebna broń na blisko. Jak biorę broń na blisko, to jest potrzebna snajpa.
Nie potrzebuję medyka!
Tradycyjnie. Nie wiem, gdzie tu leź, kurde.
Jeden z naszych celów jest atakowany.
Tutaj jeszcze mamy tę jedną wieżę, chociaż przejętą. Reszta jest na dole.
Zrzut zaopatrzenia dostępny. Daj tylko znać.
O, zaraz mnie wywieje stąd. Schowam się w windzie, tak na wszelki wypadek. Tam gdzieś jest, może go zdejmę. Dobra, ryzykuję. Najwyżej mnie zabierze ze sobą to tornado.
Ktoś jest? Tak, tarcze są. Chyba jednak kogoś zabrało ze sobą. O, tutaj moje stoją te rozstawione. O, bardzo dobrze. No, niedobrze. Tylko że i tak tym mu nic nie zrobię. Nawet jak go trafię jeszcze raz, to i tak mu niewiele zrobię. O, spadł na dół.
Wróg atakuje cel Echo 1.
A, jednak się udało. No cóż. Czyli dwa strzały na poduszkowiec, który, nie wiem, chyba był uszkodzony już.
Sektor Bravo jest pod naszą kontrolą.
Chyba był uszkodzony, bo wątpię, żeby dwie te rakiety go zniszczyły.
Większość sektorów znajduje się teraz pod naszą kontrolą.
No. Jesteśmy na krawędzi, można powiedzieć. I dosłownie, i w przenośni. Jak to kogoś trafi, to ja nie wiem. A, nie doleci nawet, no tak.
Osłaniajcie mnie! Przeładowuję!
A, bo czemu nie?
Umocnię to miejsce!
Niech se stoi.
Wrogowie atakują jeden z naszych celów.
Potem będzie wrogom pomagać, ale... A, bardzo dobrze. Co tu? Jakiś chłop spadł. Dobra, nie podniosą mnie, jak nikogo blisko nie ma.
Nie potrzebuję pomocy.
Kurde, ten punkt mnie kusi cały czas. Tam ten typ biega. Albo biegał przynajmniej. Już tu na blisko jest jakiś.
Pilnujcie wyznaczonych celów. Zwyciężamy!
Sektor Delta zabezpieczony.
No, nie mają żadnych punktów. To jest plus. Taki.
Cel Echo 1 jest atakowany.
Tam nasze, tam jacyś goście chyba są, ale ich stąd nie ściągnę raczej. Ten pocisk będzie no i żebym kurde porobił teraz. Ale te kule latają na prawo i lewo. Dobra, nie wiem. Wezmę to i tam spróbuję w kogoś wbiec najwyżej.
Wyparto nas z celu Echo 1.
Da się tu jakoś szybciej spadać, czy coś? Jak odepnę spadochron, to chyba spadnę i tyle będzie z tego.
Wrogowie zajęli cel Echo 1.
No jak oni mnie nie widzą? Dosłownie na łeb mu spadam, mnie nie widzi. Dobra, powinienem już chyba przeżyć z takiej wysokości, nie? No. A, to nasz, już kurde się bałem. Ech. Tam? Tam. Tam gdzieś patrzył.
Nowy cel jest pod naszą kontrolą.
No i kurde, zakopcił wszystko i nic nie widzę.
Nasze siły zajęły całość sektora Echo. Niemal wszystkie sektory zostały zabezpieczone. Zasoby są na wyczerpaniu.
Ech. Tragedia. Tragedia, dramat. Daje się. Dobra, pójdę gdzieś indziej, bo tam to... O, tutaj przejmują to. O, no i tyle, no kurde, było tak blisko już. Czołg? A, tak, czołg mogę wziąć. Nareszcie coś konkretnego, a nie.
Sektor Delta w rękach wroga.
Ogólnie jak jeżdżę jakimiś pojazdami, większość co się dzieje, to po prostu potrącam ludzi.
Jeśli ich nie powstrzymamy, zajmą wszystkie sektory.
To nasz? Tak, to nasz. Kurde, tylko ten. Przydałby się tutaj... A, karabin mam chyba. No nie mogę go trafić, to za blisko jest.
Siły sojusznicze zabezpieczają cel Delta 1.
No. I dobrze, trafiłem.
Nie zostało nam już wiele. Ostatnie natarcie. Sektor Bravo w rękach wroga.
Ktoś strzela do mnie stamtąd. Chyba, albo to nie wiem. Coś tu jest? Jakiś ktoś tu strzelał, a nie widzę, żeby tu nasi byli. A, dobra, to w takim razie... Ej, niezła ta tarcza, jak czołg po niej przejechać może. A, zwycięstwo, tak, dokładnie. Nic nie zrobiłem, ale wygraliśmy.
To koniec. Bitwa wygrana.
Nie no, coś tam zrobiłem, ale bardzo mało. Ach, mam nadzieję, że ten odcineczek się dobrze nagrał, bo jak nie, no to...
Naprawdę cię to dziwi?
Jezus.
Angelowi znowu się udało.
Nie jestem zbyt pewny siebie. Po prostu jestem lepszy.
Ile odcinków z tego będzie? Raczej niewiele. Patrząc na to, że tutaj jest mniej więcej powtarzalne wszystko. Jakby była jakaś kampania czy coś, to pewnie by było więcej. A tak to... Tak to nie, no bo kurde, oglądać jak chłop jakiś na najniższych ustawieniach gra, no to tak są osoby bardziej warte uwagi, na przykład, nie wiem, Royson na przykład, on tam grał chyba w Battlefield 2042. Widziałem streama. I na pewno nie grał na takich ustawieniach jak ja. Jedyne, co bym mógł chyba zmniejszyć w tym momencie, to już zostało tylko częstotliwość odświeżania i chyba jeszcze rozdzielczość bym mógł zmniejszyć co najwyżej. Tylko to już by było nieoglądalne. Wyglądało, jakbym w Dooma grał pierwszego. Nie żeby coś było z nim złe, ale no już widać, nie? Tutaj tak piękne teksturki, no ledwo się tutaj... A, szkoda gadać, szkoda szczepić ryja nawet. Dobra, pamiętajcie, zostawcie suba, dzwonka jak się podoba, lajka, dislike'a. Jak się film podoba albo nie, to komentarz też, jak coś. Aura.